18 lutego 2023 roku w Warszawie odbyła się konwencja polityczna Konfederacji, podczas której politycy tego ugrupowania ogłosili start kampanii wyborczej.
Rozpoczynamy naszą kampanię wyborczą. Czeka nas 8 miesięcy bardzo ciężkiej, codziennej pracy. Idziemy w tej kampanii po dwucyfrowy wynik, idziemy po to, żeby wprowadzić dziesiątki posłów. Każdego dnia będziemy przekonywać Polaków do tego, że warto nam zaufać, że warto na nas głosować. Włożymy wszyscy bardzo dużo ciężkiej pracy. Będziemy prezentować nasze pomysły na Polskę. Zaprezentujemy plan największej w historii Polski reformy podatkowej, dla wyjątku upraszczającej, a nie komplikującej prawo podatkowe. Przedstawimy mnóstwo pakietów deregulacyjnych, upraszczających przepisy, ułatwiających nam życie w Polsce.
Szefem sztabu Konfederacji został pan Robert Winnicki, a odpowiedzialnymi za właśnie rozpoczętą kampanię wyborczą Konfederacji zostali panowie Sławomir Mentzen oraz Krzysztof Bosak.
Rada Liderów powierzyła mi i Sławomirowi Mentzenowi rolę współprzewodniczących Rady Liderów. Powierzyła przywództwo w tej kampanii wyborczej. To jest wielka odpowiedzialność. Tą odpowiedzialność traktujemy jako zaszczyt, jako wyróżnienie. Tą odpowiedzialność bierzemy na siebie i zrobimy wszystko. Zrobimy 150% tego, do czego jesteśmy zdolni, żebyśmy odnieśli sukces w tej kampanii wyborczej, żeby to był wynik kilkunastoprocentowy, żebyśmy w kolejnym Sejmie mieli klub, żebyśmy byli dumni z tego, w jakim stylu prowadzimy polemikę polityczną, a nie byli zażenowani jak działacze i wyborcy wszystkich innych partii.
Podczas konwencji Konfederacji to właśnie panowie Mentzen i Bosak przemawiali i w sumie nie dziwię się, że to właśnie na nich postawiła Konfederacja. Pan Sławomir Mentzen jest bardzo popularny w internecie, a pan Krzysztof Bosak sprawdził się podczas kampanii wyborczej w wyborach prezydenckich w 2020 roku. Pierwszym tematem poruszonym przez polityków Konfederacji był okres pandemii lockdownów oraz kwestia sprzeciwu Konfederacji wobec zamordyzmu, który chciał wprowadzić praktycznie cały Sejm.
Polski rząd postanowił w tym momencie, kiedy niepewność była w kulminacyjnym poziomie, kiedy żaden przedsiębiorca nie wiedział, na czym stoi i jak będzie wyglądała jego najbliższa przyszłość, postanowił nam uruchomić największą w historii komplikację naszego prawa podatkowego, nazwaną dla śmiechu Nowym Ładem. Nowy Ład już po kilku dniach musiał być aktualizowany, potem wszedł nowy Nowy Ład, potem weszła nowa wersja nowego Nowego Ładu. W pewnym momencie mogliśmy się rozliczyć na Starym Ładzie albo na Nowym Ładzie, potem na nowym Nowym Ładzie bez Nowego Ładu albo na Nowym Ładzie, ale Stary Ład już w międzyczasie odpadł. Nikt nie wiedział, jakie ma płacić podatki. Nawet urzędy skarbowe nie wiedziały, jak naliczyć podatki swoim pracownikom. ZUS nie wiedział, jak naliczyć składki swoim pracownikom. Nawet kancelaria Sejmu nie wiedziała, jak naliczyć podatki od wynagrodzeń posłów. Przedsiębiorcy wpadli w olbrzymią dezorientację i w ogóle nie wiedzieli, na czym stoją.
Do tego dołożyły się nowe regulacje.
W trakcie pandemii przedstawiliśmy projekty ustawy Stop segregacji sanitarnej, ustawę Otwieramy gospodarkę przeciwko lockdownom. Na ten ostatni aspekt jeszcze też warto zwrócić uwagę przez chwilę. Konfederacja w tych sprawach pokazała, że stoi naprzeciwko tego, co nazywamy bandą czworga. Dla nich wirus był idealnym pretekstem do połamania większości praw obywatelskich. Nie mieli skrupułów, nie mają ich do dzisiaj. Konfederacja jako jedyna partia parlamentarna broniła jako całość Polaków. I jesteśmy alternatywą dla tej całej zdeprawowanej klasy politycznej. Każdy wybrany w tym roku do Sejmu poseł Konfederacji to jeden polityk PiSu, Platformy, Lewicy albo PSL wysłany na polityczną emeryturę. Zróbmy to!
Nie ma co ukrywać, gdyby nie sprzeciw Konfederacji w tym temacie, to nie wiadomo, jak daleko poszedłby Sejm z kolejnymi regulacjami, nakazami i zakazami. Kolejnym tematem była polityka Unii Europejskiej, która zmieniła się od momentu, kiedy Polska do niej przystąpiła i która wymusza na krajach Unii wprowadzanie coraz dziwniejszych rozwiązań.
Dowiedzieliśmy się parę dni temu, że po 2035 nie będziemy mogli już sobie kupić nowego samochodu spalinowego. Tych samochodów będzie znacznie mniej. Ludzie, których teraz stać jest na samochód, za parę lat już ich stać nie będzie, bo wszystkie samochody będą musiały być elektryczne. Tych samochodów będzie znacznie mniej. Już niedługo wszystkie nowe mieszkania, wszystkie nowe domy, bloki będą musiały być zeroemisyjne, w wyniku czego będą znacznie droższe. Jeżeli ktoś teraz mówi, że mieszkania są drogie, że nie stać go na to, żeby kupić mieszkanie dla swojej rodziny, to za parę lat w wyniku tej polityki Unii Europejskiej będzie tylko drożej. Jeszcze mniej ludzi będzie stać na swoje własne mieszkanie z powodu przepisów, które sztucznie zawyżają koszty budowy nowych bloków. Ale co gorsza, wchodzą też przepisy, które przymusowo będą nam kazały modernizować już istniejące domy. Ludzie, których nie będzie stać na przeprowadzenie remontu, będą musieli chyba sprzedać swoje mieszkanie i pójść wynająć jakieś inne, bo urzędnicy będą im mówić, że muszą pod przymusem modernizować swoje domy.
Chcemy współpracy europejskiej, ale współpraca europejska nie musi mieć i nie miała w przeszłości twarzy pysznego i bezczelnego biurokraty z Brukseli, który będzie nam wszystko narzucał i dyktował. Współpraca europejska nie wymaga 20 tysięcy urzędników, którzy będą nam mówić, jak mamy żyć. Do współpracy potrzebny jest pokój, wolność, dobra wola, a nie przymus i centralistyczne instytucje. Do swobodnego handlu potrzebna jest różnorodna oferta dóbr, żeby było czym handlować, a nie Cały kontynent ściskany w dokręcanym coraz bardziej imadle jednakowych regulacji.
Parę dni temu dziennik Gazeta Prawna napisała o raporcie Stowarzyszenia Miast C40, do których należy też Warszawa Rafała Trzaskowskiego, i w tymże raporcie kreślą oni nam, jak według nich powinien wyglądać świat w roku 2030. Tam według celu umiarkowanego mamy mieć 16 kg mięsa na rok, 90 kg nabiału, 8 sztuk nowych ubrań, samochodów ma być 3 razy mniej niż obecnie, a samolotem mamy latać raz na 2 lata. Nie częściej, bo im się to nie podoba. Rozumiem, że na Zachodzie nigdy czegoś takiego nie przeżyli, ale jeżeli my tego nie pamiętamy, to nasi rodzice z pewnością pamiętają, jak wyglądała Polska w PRL-u. Wtedy było dokładnie to samo. Teraz mamy mieć limity, wtedy mieliśmy kartki. Można było mieć pieniądze, ale i tak nie można było sobie kupić mięsa, jeżeli nie miało się na to kartki. Ale teraz będzie gorzej niż wtedy. Wtedy nawet w najczarniejszym momencie tego PRL-u, w stanie wojennym, gdy na ulicach stały czołgi, każdy miał prawo kupić sobie na kartkę 3,5 kg mięsa miesięcznie. Tutaj według tego celu umiarkowanego ma być 1,3 kg, prawie 3 razy gorzej niż w stanie wojennym.
Obóz rządzący to pozerzy. To, co Tusk robił oficjalnie i z przekonaniem, oni w polityce unijnej ostatnie 8 lat robili po kryjomu i uważali, że nigdy się nie wyda. Przeliczyliście się. Wydało się. Nie chcemy waszych traktatów lizbońskich i waszej karty praw podstawowych, przed którą podobno nas zabezpieczyliście, a którą teraz nas szantażują. Nie chcemy europejskich zielonych ładów. Nie chcemy waszego Fit for 55, na które zgodził się Morawiecki. Nie chcemy ETS-ów, na które zgadzał się Tusk. Nie chcemy ETS 2, na które zgodził się Morawiecki. Nie chcemy całej tej klimatycznej nowomowy. Nie chcemy waszych kamieni milowych, które rzekomo sami proponowaliście, jak powiedział rzecznik waszego rządu. Nie chcemy waszego eurodługu, nie chcemy waszych europodatków. Zabierzcie już dorobek swojej hipokryzji. Idźcie być eurofederalistami gdzie indziej.
Mój dom to moja sprawa, mój garaż to moja sprawa i mój talerz to moja sprawa, a nie Sylwii Spurek, Jakuba Wiecha, Rafała Trzaskowskiego czy jakiegoś innego zaczadzonego ideologa lewicowego albo totalitarysty, który rości sobie prawo do decydowania, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym będziemy jeździli do pracy, gdzie będziemy mieszkali i gdzie będziemy latali na wakacje. To jest nasza i tylko nasza sprawa, a nie ich.
Jeśli chodzi o pomysły Unii Europejskiej, to obecnie w Sejmie większość partii po przejęciu władzy byłaby gotowa te pomysły w Polsce realizować. A jeśli chodzi o PiS, to w ogóle ewenement, bo posłowie tej partii wprowadzają unijne rozwiązania, często w najgorszej możliwej dla obywateli formie, mimo że Unia tak naprawdę wcale tego nie wymaga.
Tym poczuciem, do którego niestety już się często przyzwyczailiśmy, jest takie codzienne, smutne, monotonne poczucie zmęczenia i zażenowania tym, jak wygląda polska klasa polityczna, jak wygląda polski Sejm.
Jak wygląda polska debata, jak wygląda polska administracja i polskie państwo. To trzeba zmienić. I my wierzymy, że to jest możliwe.
Jeśli chodzi o polityków Konfederacji, to rzeczywiście po części wprowadzili oni lepszą jakość w Sejmie i ogólnie w debacie publicznej. Mówię po części, bo dobrze wiemy, że niestety nie dotyczy to wszystkich polityków Konfederacji. Zgodnie z hasłem Konfederacji oddamy wam Polskę, poseł Krzysztof Bosak powiedział, na co mogą liczyć obywatele, kiedy do władzy dojdzie Konfederacja.
Oddamy wam media zawłaszczone przez partię rządzącą. Media, które są według ustawy publiczne, powinny służyć całemu społeczeństwu, a używane są dzień w dzień na skalę nigdy wcześniej niewidzianą, może poza wspomnianą tu wcześniej Koreą Północną czy PRL-em, do manipulowania narodem, do skłócania Polaków. Oddamy wam szkoły. Przeciwny kierunek niż próbuje realizować minister Czarnek. Poprzez bon edukacyjny oddamy wpływ na edukację waszych dzieci. Poprzez uruchomienie kontroli obywateli nad przepływem pieniądza damy wpływ na to, czego i jak dzieci są uczone. Oddamy wam środki na zdrowie. Mamy na sali lekarzy, mamy w swoich strukturach lekarzy, którzy chcą leczyć, a nie bawić się w politykę z NFZ-em. Poprzez bon zdrowotny oddamy wam wpływ na to, kto i za ile was leczy. Chcemy funduszy i szpitali, które konkurują o pacjenta. Hasło oddamy wam Polskę to także kwestia praworządności, w której mamy coś swojego do powiedzenia i nie jesteśmy ani z tymi, ani z tamtymi, których media eksponują. Jako jedyni w sporze o sądy pokazaliśmy alternatywę, jak wyjść z tego pata. Przedstawiliśmy projekt ustawy, konkretne rozwiązania. Niech sędziowie przestaną sądzić sędziów. Oddajmy to obywatelom. Zaproponowaliśmy, żeby sądownictwo dyscyplinarne powierzyć ławnikom. Oddamy wam gospodarkę, oddamy wam wolność gospodarczą. Wszyscy inni na scenie politycznej boją się tego. Rynek, konkurencja, rywalizacja, przedsiębiorczość, ryzyko. To nie są słowa, których my się boimy i które będziemy teraz chowali za wykalkulowanym, populistycznym wizerunkiem. Oddamy wam obronność naszego państwa. Konfederacja da Polakom możliwość dobrowolnego przeszkolenia wojskowego, które zostało zabrane. Konfederacja da Polakom dobre prawo do posługiwania się bronią. Są w Sejmie trzy projekty i wszystkie trzy od lat blokowane są przez partię, która Polską rządzi i robi sobie teraz PR na bezpieczeństwie. To się musi skończyć. Przywrócimy politykę racji stanu. Polska musi stać się poważnym i podmiotowym państwem, które ma swoje interesy, które je rozpoznaje.
które wie, że w polityce nie liczą się słowa, liczą się czyny, liczą się zasoby, liczą się twarde regulacje na poziomie międzynarodowym. Rządy się zmieniają, a politycy, którzy reprezentują Polskę, ciągle zadowalają się poklepaniem po plecach przez zagranicznych partnerów. Raz z tego kierunku, raz z innego. Modus operandi jest niezmienny. Polska polityka nie może być wiecznie zakładnikiem cudzych interesów. Stosunki międzynarodowe nie mogą być wyłącznie paliwem do wewnętrznych rozgrywek i sporów politycznych. Z tym chcemy skończyć.
Oprócz tego panowie Mentzen i Bosak wspomnieli o bardziej konkretnych pomysłach, a nawet ustawach, które czekają, by je wprowadzić.
Uprościmy i obniżymy podatki, tak żeby wreszcie opłacało się pracować, żeby wreszcie opłacało się zakładać firmy. Usuniemy te wszystkie zbędne regulacje, zmniejszymy liczbę urzędników, z każdego urzędu w Polsce wywalimy wszystkie pieczątki. Już żaden urzędnik więcej nie będzie chciał od was nigdy żadnej pieczątki. Prawo ma być pisane tak, żeby było przyjazne i korzystne dla Polaków, a nie dla wielkich międzynarodowych korporacji. Policja ze Strażą Miejską nie będą więcej goniły po bazarze jakiejś starowinki, która będzie próbowała dorobić sobie do emerytury. Zajmą się prawdziwymi złodziejami i oszustami, a nie uczciwymi ludźmi, którzy chcą po prostu sobie dorobić. Państwo ma pomagać i chronić uczciwych i być bardzo surowe dla chcących żyć na czyjś koszt oszustów i złodziei. Uczciwy Polak będzie miał pieniądze na to, jeżeli będzie pracował, żeby kupić sobie dom, dwa samochody, polecieć na wakacje, gdzie tylko będzie chciał, będzie mógł kupić tyle mięsa i zjeść, ile będzie chciał, będzie mógł mieć tyle ubrań, ile tylko będzie chciał. Ale ja nie obiecuję, że ja coś wam dam. Wręcz przeciwnie, obiecuję, że nic wam nie dam. Za to stworzymy takie warunki, w których sami sobie zarobicie na wszystko, na co tylko będziecie chcieli.
Mamy gotowe projekty ustaw. Zwykli Polacy pewnie nigdy nie słyszeli o nich w mediach, więc ja je tutaj przedstawię. Dotychczas napisane przez naszych prawników ustawy, które przedstawiliśmy w Sejmie. Ustawa o ochronie prywatności w kontrze do inwigilacyjnej polityki PiS-u. Ustawa o swobodzie debaty w internecie w kontrze do cenzury narastającej. Ustawa tanie paliwo i tani węgiel, gdzie po niewczasie rząd pewne rzeczy zaczął kopiować w ramach tarczy. Ustawa prąd bez VAT. Rząd podwyższył 18 punktów procentowych w kryzysie podatki na ciepło, na prąd i na gaz. Ustawa Mój dom, moja twierdza, wdrażająca to, o czym Ziobro i Solidarna Polska tylko gadają, że zrobili, a czego ciągle nie ma. Ustawa o dobrowolnym ZUS-ie. Ustawa o kwocie wolnej w PIT. Ustawa przywracająca prawo pracy dla opiekunów osób niepełnosprawnych, którą 2 lata temu, jak ją przedstawiłem, PiS obiecał, że wdroży i nic nie zrobili w tej sprawie. Ustawa o dekomunizacji wymiaru sprawiedliwości. Ustawa o ukróceniu bezkarności policji. Nikt nie poniósł konsekwencji za pałowanie przez lata rządów Platformy Obywatelskiej. Klipy tylko kręcą, że rząd Platformy strzelał do górników. Ale ilu ukarali funkcjonariuszy? Nikogo.
Poprawka do konstytucji w obronie gotówki. Brawa dla zespołu naszych prawników, którzy to wszystko napisali. Stoją tutaj pomiędzy nami.
Z całej konwencji najbardziej podobały mi się fragmenty, kiedy panowie Sławomir Mentzen i Krzysztof Bosak wspominali koniec lat 80. i początek 90., kiedy Polacy pokazali, jak bardzo są zaradni i przedsiębiorczy i że nie potrzebowali tak dużego zaangażowania państwa w ich sprawy, no przynajmniej nie aż tak dużego jak dzisiaj.
Polskie społeczeństwo przez te 30 lat, już ponad, od upadku komunizmu, wykonało bardzo ciężką pracę, żeby wydostać się z biedy, żeby stać się zamożnym społeczeństwem. Bardzo dużo wysiłku nas to kosztowało, ale odnieśliśmy tu sukces. Przez te 30 lat byliśmy jednym z najszybciej rozwijających się państw na całym świecie. Ale ten sukces gospodarczy nie został odniesiony dzięki naszym politykom, ale pomimo nich. Mamy dalej w Polsce niesamowicie skomplikowany, zbójecki, często zmieniający się system podatkowy. Mamy przestarzałe regulacje, mamy beznadziejną biurokrację, mamy niesprawne urzędy i sądy, mamy państwo uczące pogardy do przedsiębiorczości i do pracowitości, państwo łupiące tym, którym się chce i premiujące tych, którym się nawet nie chce spróbować. Musimy z tym skończyć. Ten sukces, ten nasz wielki gospodarczy sukces to jest zasługa Polaków, a nie polityków. Dlatego, że Polakom dalej się chce. Jesteśmy jako naród bardzo energiczni, bardzo pracowici, bardzo przedsiębiorczy i dlatego udało nam się na tyle wzbogacić. Jako naród mamy olbrzymi potencjał, ale tego potencjału nie wolno dusić, trzeba go uwolnić, tak żebyśmy mieli wszystkiego jeszcze więcej.
Do doświadczenia przełomu lat 80. i 90. Co Polacy wtedy wybierali? Jak to się stało, że Polacy zaakceptowali wielkie wyrzeczenia, zgodzili się na transformację gospodarczą, polityczną? Chcieli Zachodu, ale jakiego? Takiego Zachodu, który w tej chwili odchodzi do przeszłości. Zachód, który Polacy wybrali, który można chyba uczciwie powiedzieć, który pokochali, którym się zafascynowali. Ten Zachód powoli znika. Pamiętacie przełom lat 80. i 90.? Polacy wybrali wówczas wolność, Polacy wybrali możliwość decydowania o sobie, wybrali gospodarkę rynkową, wybrali ją nogami, samochodami, wożąc towary przez granicę, sprzedając na łóżkach polowych, zakładając sklepy, zakładając firmy. Polacy wybrali swobodę budowania. Polska przez ostatnie lata była areną wielkiego boomu budowlanego. Polacy wybrali swobodę podróżowania. Te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, są wymieniane jako główne zalety Unii Europejskiej. I stąd między innymi wynika wielki euroentuzjazm Polaków dotychczas, bo dziś Punkt po punkcie te wszystkie rzeczy są nam zabierane.
Mój tata wielokrotnie opowiadał mi o tym, jak w latach 90. jeździł setki kilometrów od domu na granicę z Niemcami na handel i że między innymi dzięki temu udało mu się uzbierać odpowiednie środki na budowę domu. Wydaje się, że w tamtym czasie państwo nie wtrącało się w pewne rzeczy, było na pewno o wiele mniej regulacji i rzeczywiście ciężko pracując, człowiek mógł za swoje własne pieniądze, nie ładując się w kredyt, wybudować swój własny dom.
Nie idziemy do tych wyborów po to, żeby usiąść przy jednym stoliku z PiS-em, z Platformą czy z PSL-em. Idziemy do wyborów po to, żeby przewrócić im ten stolik. I my im ten stolik przewrócimy!
To jest pierwsza konwencja Konfederacji i raczej nie spodziewałem się żadnych rewelacji, szczegółowego programu wyborczego itp. Mieliśmy sporo ogólników i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości poznamy ten szczegółowy program wyborczy Konfederacji, może z jakimiś nowymi projektami ustaw, a na pewno przydałyby się jakieś ciekawe, w miarę dokładne wyliczenia. Ciekawa dla mnie jest też decyzja o tym, że panowie Mentzen i Bosak mają być jakby twarzami tej kampanii. Wygląda też na to, że Konfederacja postanowiła usunąć w cień panów Grzegorza Brauna i Janusza Korwin-Mikkego, a podczas samej konwencji nie została nawet wspomniana wojna na Ukrainie. W sumie dla mnie decyzja na plus. Mam tylko nadzieję, że tych dwóch w miarę młodych, doświadczonych polityków da sobie radę z nowymi, bardzo odpowiedzialnymi obowiązkami. Jak oceniacie pierwszą w tym roku konwencję Konfederacji? Czy postawienie na panów Sławomira Mentzena i Krzysztofa Bosaka to dobra decyzja? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.